W piątek dwudziestego pierwszego grudnia na Małym Rynku w Lesku przy miejskiej choince burmistrz Adam Snarski oficjalnie otworzył pierwszy Leski Jarmark Bożonarodzeniowy. Wraz z księdzem dziekanem oraz sekretarzem gminy złożyli życzenia świąteczne licznie zebranym mieszkańcom, dzieląc się opłatkiem i światełkiem pokoju.
Święta to magiczny czas, czas radości, czas spotkań w rodzinnym gronie. Proszę Państwa, my wszyscy mieszkańcy Leska, mieszkańcy ościennych wsi tworzących gminę, również jesteśmy rodziną, może taką troszeczkę nietypową, poskładaną z różnych, z różnych kawałków, ale rodziną. W każdej rodzinie jest ktoś, kto dba o tę rodzinę, o jej bezpieczeństwo, o jej dobrobyt. O takiej osobie mówimy głowa rodziny. Głową naszej licznej, ponad jedenastotysięcznej rodziny jest burmistrz miasta i gminy Lesko. Proszę Państwa, pan burmistrz pragnie złożyć Państwu życzenia świąteczne.
Dobry wieczór Państwu. Jest mi niezmiernie miło, że Państwo tutaj tak licznie przybyliście do nas. Tak jak Pani dyrektor Byszowskiego Domu Kultury powiedziała we wstępie, jesteśmy jedną wielką rodziną, abyśmy się integrowali, wspierali w chwilach, które tego wymagają, ale również cieszyli się i aby tego szczęścia było wśród nas jak najwięcej. Niech Nowonarodzony prowadzi Państwa przez kolejne dni Nowego Roku, abyście Państwo w radości, spokoju, szczęściu spędzali kolejne dni swojego życia. I mam nadzieję, że za rok spotkamy się jeszcze liczniej. Życzę tego sobie i Państwu. Wesołych świąt.
Szanowni Państwo, pan burmistrz jeszcze chciałby się z Państwem podzielić światełkiem świątecznym. Nie jest to światełko z Betlejem, ale jest to światło płynące prosto z serca.
Cichutko przez sień zakrada się zmrok. Kolędy tej dźwięk wypełnia dom, co sprawia, że świat pięknieje jak ty i pełnią snu Choinka się skrzy. To święta, opłatkiem na pół podzieli się dzisiaj przyjaciel i wróg. To święta, narodził się Bóg i jeszcze tej nocy przestąpi nasz próg. Ktoś czeka na gest, uczyńmy go więc. Niech dziś każdy z nas pocztówkę śle. Radujmy się, niebo ma dla ludzi bezcenny skarb. Ten, co w Betlejem przyszedł na świat, przebaczenie ześle nam. Zaśpiewa aniołów chór, in excelsis Deo wyśpiewa cud, a ziemię rozjaśni blask i poruszy w sercach nas. To święta, opłatkiem na pół podzieli się dzisiaj przyjaciel i wróg. To święta, narodził się Bóg i jeszcze tej nocy przestąpi nasz próg.
Ciepłą, rodzinną atmosferę stworzyło wspólne kolędowanie, a dzięki kolorowym stoiskom wystawców oraz barwnym kolędnikom centrum naszego miasta zmieniło się nie do poznania. Na trzydniowym jarmarku zaprezentowane zostały wyroby świąteczne lokalnych twórców, domowe ciasta, potrawy wigilijne oraz zimowa odzież. Wśród najmłodszych największym zainteresowaniem cieszyło się stoisko Lasów Państwowych oraz Święty Mikołaj. Burmistrz podziękował organizatorom i wystawcom za ogrom pracy włożonej w przygotowanie jarmarku. Największe podziękowania należą się jednak mieszkańcom, którzy nie zawiedli swoją obecnością i stworzyli niesamowitą atmosferę świąt Bożego Narodzenia. Dziękujemy.
Jest taki dzień, tylko jeden raz do roku. Dzień, zwykły dzień, który liczy się od zmroku.
Taki dzień, gdy jesteśmy wszyscy razem. Dzień, dzień. Dziś nam rok składa w darze. Niebo ziemi, niebu ziemia, wszyscy wszystkim ślą życzenia. A gdy wszyscy usną wreszcie, to Wigilia zapach niesie.